Tak mi dopomóż Bóg.
Po wypowiedzeniu tych słów Bogusław Fijas został zaprzysiężony na wójta gminy Ostróda. Uroczysta sesja odbyła się trzydziestego października. Na spotkaniu nie mogło zabraknąć lokalnych polityków, przedstawicieli służb mundurowych i oczywiście mieszkańców gminy. Bogusław Fijas to doświadczony samorządowiec, który nieraz przemawiał przed publicznością. Jednak wystąpienie w roli wójta to coś zupełnie nowego.
Zawsze jest stres, zawsze są emocje i to jest normalne przy wystąpieniach publicznych. Słyszałem nawet kiedyś takie powiedzenie, że człowiek się boi zasadniczo dwóch rzeczy. No. Śmierci, co jest rzeczą naturalną, i właśnie przemówień takich publicznych. Także na pewno jest trema. No.
Nowo wybrany wójt ma dwa lata na zrealizowanie swojego planu wyborczego. Teraz jednak zabiera się ostro do pracy. W gminie w przeciągu najbliższych tygodni trzeba rozwiązać dwie niezwykle ważne sprawy.
Do piętnastego listopada moim obowiązkiem jest przedstawienie projektu budżetu na rok dwa tysiące trzynasty i właśnie obok tej sprawy sprawa Morlin jest sprawą priorytetową.
Podczas uroczystej sesji Rady Gminy słowo współpraca padało najczęściej. Oczywiście w kontekście współdziałania ze Starostwem Powiatowym i Urzędem Miasta. Zarówno Czesław Najmowicz, jak i Bogusław Fijas twierdzą, że w najbliższym czasie dojdzie do ich spotkania. Panowie znają się od wielu lat i zapewniają, że obie instytucje będą ze sobą ściśle współpracować.
Poczekam, aż pan Czesław zostanie zaprzysiężony, prawdopodobnie siódmego czy, czy, czy szóstego listopada i wtedy rozpoczniemy już taką formalną współpracę. Oczywiście z Czesławem jestem w stałym kontakcie. Cieszę się, że został burmistrzem Ostródy i na pewno rokuje to, tak jak dzisiaj powiedziałem, bardzo owocną, opartą na rachunku, mogę powiedzieć, ekonomicznym współpracę.
Taki widok nieczęsto się zdarza. Włodzimierz Brodiuk i Bogusław Fijas spotykali się do tej pory na sesji Rady Powiatu i to po przeciwnych stronach barykady. Dyskusje między nimi bywały ostre. Starosta pojawił się jednak na zaprzysiężeniu Fijasa na wójta gminy Ostróda z pewnym przesłaniem.
I dodam na koniec taką jedną sentencję. Byłeś w opozycji tyle lat. Dzisiaj wykorzystaj swoją szansę, bo ją masz. A czy wykorzystasz, to wiele zależy od ciebie. Wszystkiego najlepszego.
W najbliższych dniach ma dojść do spotkania wójta ze starostą. Chodzi o rozwiązanie problemu zalegających ton śmieci w Morlinach. Sprawa ciągnie się od wielu miesięcy. Pozostaje nam tylko czekać na jej pozytywny finał.